W Londynie piąte miejsce tak po przegranej walce o ten brązowy medal. No i teraz sukces w Rio, olimpiada następna. Chciałem zapytać o to, co pani zmieniła w podejściu może do treningu, co jeszcze było tym elementem, który pozwolił zrobić jeszcze ten krok wyżej?
Co zmieniłam? No ogólnie podchodziłam do treningu, praktycznie do każdego treningu w 100%, że jak szłam na trening i jak wiedziałam, że go nie wykonam w 100%, no to odpuszczałam ten trening, a to wychodziło z tego, że na przykład byłam zmęczona. Ale zwiększyłam ilość treningów, mogę powiedzieć takich siłowych, taką wytrzymałość robiłam też dużo właśnie z trenerem, także pod tym względem. Maty też dużo robiłam, ale wszystko było pod kontrolą, to żeby nie było tego za dużo, żebym na przykład nie pojechała do Rio i powiedziała, że mi się nie chce walczyć, coś takiego. Ogólnie czułam na każdych zawodach takich najważniejszych, takich głód walki i kondycyjnie, fizycznie i technicznie byłam przygotowana bardzo dobrze, bo czułam to.
Razem z właśnie tutaj z trenerem bardzo duży nacisk kładziecie na przygotowanie fizyczne i kondycyjne. To zresztą widać w pani walkach, jest pani zawsze świetnie przygotowana. Jakie znaczenie ma przygotowanie właśnie fizyczne, kondycyjne w tym sporcie na najwyższym poziomie?
Ja myślę, że to jest najważniejsze, żeby mieć tą wytrzymałość i tą siłę. Wiadomo, że technika też jest bardzo ważna, ale dużo też zawodników jest technicznych, ale brakuje im wytrzymałości i siły i wtedy na tym właśnie tracą. Ale mówię, tak wszystko trzeba powiązać. Ale ja dominuję siłą i no siła i wytrzymałość. Pod moim względem, znaczy tak jak ja walczę.
Jaki element jest kluczowy przy podejściu właśnie do tego typu przygotowań? Na co się kładzie największy nacisk przy przygotowaniach do takiego turnieju jak Igrzyska Olimpijskie?
A to jest taki trochę złożony proces, bo on trwa. Do igrzysk to się przygotowujemy bardzo długo, natomiast jeżeli chodzi tutaj o pracę z Moniką, to Monika jest bardzo podatnym gruntem na jakikolwiek najcięższy system czy plan treningowy, bo to raczej tak jak nie wiem wcześniej czy wspomniała, czy nie, że ją z sali trzeba wyrzucać, ale to też właśnie trzeba wyrzucać, bo żeby nie przelała się ta forma i się nie wylała i nie było jej na zawodach. Natomiast Monika lubi być bardzo dobrze fizycznie przygotowana do zawodów i ona robi dosyć dużo tej siłowni, nie takiej siłowni typowej, fitnessowej, tylko takiej specjalistycznej, nad którą razem pracujemy, układamy ją i później realizujemy, ona tam się zmienia w odpowiednim momencie i tak dalej. Natomiast dlatego, że Monika lubi dużo robić siłowni i też treningów wytrzymałościowych, kondycyjnych, dlatego zawsze na najważniejsze zawody jest przygotowana bardzo, bardzo, bardzo dobrze.
Na zawodach czasami trzeba stoczyć 6 ciężkich walk po 6 minut, każda walka trwa 6 minut. Jak ktoś nigdy nie był na macie i nie walczył na takim chociaż średnim poziomie, to nie jest naprawdę, ja nie obrażam innych sportów, ale nie jest sobie w stanie wyobrazić, jaki to jest ciężki wysiłek, taka 6-minutowa walka na takim poziomie średnim i w górę, a wiadomo, że olimpijski poziom, no to już wyższego na świecie nie ma, no i tu trzeba być przygotowanym na naprawdę, no idealnie w 100 czy tam 101% i no i tutaj, tak jak mówię, duży nacisk na to był, dużo się nad tym razem pracowaliśmy, dużo nad tym pracowałem ja teoretycznie, sprawdzaliśmy, jak to wychodzi, jak Monika na co reaguje i dzięki temu też była przygotowana świetnie do tego turnieju w Rio.
Jaka jest według Państwa kluczowa różnica w przygotowaniu zawodników tego światowego topu? Chodzi mi o to, że po prostu o te kraje, które mają wielu, wielu reprezentantów na wysokim poziomie w stosunku do przygotowania zawodników tutaj u nas w Polsce.
To może ja zacznę. Ja mam, nie, no śmiało, Monika. <laughs> No, według mnie to właśnie tam, Polska nie jest jakimś krajem wiodącym, jeżeli chodzi o zapasy na świecie i nie jest też miejscem, gdzie jest tych zapaśniczek, zapaśników bardzo dużo, właśnie jest mało. I według mnie to takie kraje właśnie jak Polska to mają lepiej dopracowany system przygotowania fizycznego z uwagi na to, że masz jednego albo czy tam jedną albo dwie zawodniczki, zawodników, na których musisz się skupić i zrobić wszystko w 100% maksymalnie najlepiej jak się da, żeby przygotować do zawodów. A takie kraje na przykład, powiedzmy, mówimy to o zapasach w stylu wolnym i kobiecych, jak Japonia, Iran, czy Rosja, czy Stany, tam jest bardzo dużo zawodników i trenuje ich bardzo dużo i teraz z ilości wiadomo, że jest jakość. Jak jest w jednej wadze 30 bardzo, bardzo dobrych zawodników, to wiadomo, że ten, który wygra, to już jest bardzo mocny, ale on jest samą jednostką genetycznie bardzo mocną, więc nawet jak to przygotowanie jakieś takie będzie ogólne, to on i tak jest tak bardzo mocny, bo tak trafił się po prostu do tego sportu, idealne ma warunki, że no wygrywa później najważniejsze zawody, a jak mamy jednego zawodnika czy zawodniczkę, no to musimy naprawdę go starannie obrobić, poznać i wprowadzić te wszystkie elementy przygotowania, żeby to odniosło skutek. I takie jest moje zdanie na ten temat. Także no tutaj dlatego, tak jak mówiłem wcześniej, dużo nad tym pracowaliśmy i udało się, zakończyło się to medalem. Nie?
Z Pani perspektywy gdzieś tam te są elementy, które Pani widzi, że powinny zostać wprowadzone w Polsce, które są gdzieś tam powszechne w krajach tych wiodących w zapasach?
Znaczy się, chodzi o system, jaki u nas jest w Polsce. To mówię, to zależy, tak jak już mówiłam, że to Czegoś takiego nie zrobi jedna osoba, to taka musi być taka drabinka. Ktoś tu musi zacząć i taki lepszy system wprowadzić niż jest. Bo ja nie mówię, że teraz jest zły system, jest dobry, ale taki lepszy, żeby dzieci i w ogóle ta młodzież garnęli się do tych zapasów. No i wiadomo, że też nie każdy będzie tym mistrzem, no ale fajna przygoda, naprawdę można <laughs> dużo zwiedzić, dużo zobaczyć i naprawdę ja jakby nie zapasy, to ja bym, no nie wiem gdzie bym była, ale tak naprawdę to byłam praktycznie wszędzie. Także ja bardzo zachęcam.
Medale przywoziła, nie? Nie, że tylko pamiątki z
Nawet mam taką mapę w swoim pokoju medalowym, bo mam taki pokój medalowy w Trzcielu, tam gdzie mieszkam też. I mam takie zaznaczone, gdzie byłam. Także Europa to normalnie całe czarne. <laughs>
No to prawda, to jest jakiś element zachęcający młodych ludzi do tego, żeby uprawiali sport, ponieważ rzeczywiście zmusza to do wielu wyjazdów i kawał świata można zobaczyć. Rio jest i Pekin i Londyn są praktycznie we wszystkich krańcach kuli ziemskiej, więc dalej się już nie da. Poza karierą sportową również równolegle gdzieś tam toczy się dla Państwa ta kariera zawodowa, są Państwo żołnierzami w wojskowej bazie lotniczej, tak? Również członkami klubu wojskowego klubu sportowego. Może pan trener mógł coś powiedzieć więcej na ten temat, jak to wygląda?
Generalnie wojsko nam dało jakiś czas temu możliwość kontynuacji tej kariery sportowej na takim fajnym poziomie, bo zapewniło jakiś tam byt taki. No nie jakiś tam, tylko fajny, konkretny i umożliwia nam trening i prowadzenie kariery sportowej do dzisiaj. Trenujemy w Wojskowym Zespole Sportowym w Poznaniu Grunwald, który należy do jednostki wojskowej w Krzesinach, to jest 31. baza lotnictwa taktycznego. I tutaj, no tak jak mówię, no ten zespół sportowy tym najlepszym zawodnikom, tak jak ja przyszedłem tu jako zawodnik, później Monika, ja zostałem teraz trenerem, Monika jeszcze walczy, daje nam możliwość realizacji tych przedsięwzięć, takich planów sportowych, za co oczywiście jesteśmy wdzięczni. Tutaj doceniamy tą pracę. No, może nie pracujemy codziennie w wojsku, tak jak żołnierze, zajmujemy się sportem, ale też obowiązki takie mundurowe mamy, nie? Także i potrafimy strzelić, strzelać i potrafimy ładnie złożyć meldunek i tak dalej, nie?
Czyli pani generalnie poleciłaby taką karierę równoległą właśnie wojskową żołnierza z tą karierą sportową ze względu na te powiedzmy tam udogodnienia. Wielu sportowców wybiera właśnie tą drogę. Czy jest pani generalnie zadowolona z tego, że to tak się wszystko potoczyło?
Nie, jestem bardzo zadowolona, że jestem w wojsku, w zespole sportowym Sił Powietrznych, także na dzień dzisiejszy to na pewno dużo sportowców chce być w tym zespole sportowym, ale no nie każdy może, bo wybierają najlepszych i żeby też się utrzymać w zespole sportowym, to trzeba też robić wyniki, także to nie jest tak, że my tak sobie jesteśmy i nas tam nikt nie rozlicza, także jesteśmy rozliczani co roku i naszym zadaniem jest trenować, robić wyniki i wiadomo, że jak jesteśmy tutaj na miejscu, to wiadomo, mamy jakieś tam szkolenia, jakieś tam strzelanie, tak jak właśnie trener mówił, Chodzimy w mundurze na jednostce, także jakieś tam obowiązki mamy, także wiemy też, jak się zachować jako żołnierz Wojska Polskiego.
Chciałem się jeszcze zapytać o brata, ponieważ Tadeusz Michalik robi teraz dość dynamiczną karierę w kategorii 85 kg w stylu klasycznym. Jak pani postrzega gdzieś tam dalszy rozwój jego kariery i szansę jego na właśnie Tokio i zawojowanie Igrzysk Olimpijskich w Tokio?
Szkoda, że teraz mu się nie udało, bo tak naprawdę on był dobrze przygotowany i tak jak go obserwuję z zawodów na zawody, to naprawdę no, na Mistrzostwach Polski to tak naprawdę to nie miał z kim walczyć. Tak jak zobaczyłam jego walkę finałową, to <laughs>
Żałowaliśmy tych jego przeciwników wszystkich, nie? Na Mistrzostwach Polski, bo strasznie ich tam demolował. Aż mi normalnie, żeśmy, jak już zaczęła się walka, to ja już wołałem tą ekipę, która jest odpowiedzialna za tą medyczną taką, żeby w razie czego czuwali, że bo to było naprawdę <laughs> niemarząca przewaga, nie?
Znaczy, no on pokazuje to, że naprawdę, że on jest w wysokiej formie i ja wiem i mam taką nadzieję, że do tego Tokio będzie dobrze i nawet no wystarczy, że coś tam, znaczy uwierzy, no na pewno wierzy w to, że może ten medal zdobyć olimpijski, a to jest realne, ale jak utrzyma to i dalej tak będzie jak jest, no to myślę, że to jest bardzo dobra droga właśnie teraz na jakiej on właśnie jest drodze.
Niewiele osób wie, ale panuje taka powszechna opinia, że zdobyć kwalifikację olimpijską jest czasami trudniej niż sama olimpiada, właśnie jeżeli chodzi o tę tutaj Europę. Z tej perspektywy właśnie jak duży stres jest nie tylko na olimpiadzie, ale właśnie żeby uzyskać tą kwalifikację olimpijską.
Powiem, że do Londynu zdobyłam kwalifikację na trzecim turnieju, to praktycznie no, trzeci turniej, ostatnia szansa i właśnie byliśmy właśnie z trenerem, ale byłam tak skoncentrowana, tak przygotowana, że zrobiłam tą kwalifikację i do Rio było to samo, też był trzeci turniej, znaczy ogólnie byłam na trzech turniejach, to był trzeci turniej i też ostatnia szansa i no nie wiem, sama nie wiem, jak ja to wytrzymałam psychicznie, <laughs> nie mam pojęcia. Znaczy w ogóle nie wiem, czy to w ogóle można wytrzymać, no ale chyba można, jak ja wytrzymałam. No ale też byłam w Mongolii właśnie z bratem i on też właśnie, tylko on wcześniej walczył. No i wiadomo, taki dodatkowy stres, bo nie lubię oglądać na żywo walk brata, nie? Szczególnie jak o coś walczy takiego ważnego, to no bardzo to przeżywam.
Dziękuję bardzo. Bardzo mi było miło i wielki zaszczyt dla nas, że mogliśmy z Panią porozmawiać. Dziękuję również trenerowi, również olimpijczykowi, także dziękuję bardzo i pozdrawiam.